Witajcie kochani, witam Was z lasu. Jak widzicie, śnieg jeszcze trochę jest. No niestety nie było śnieżycy, coś tam trochę popadało, a z rana był deszcz, więc oj, coś czuję, że może tych białych świąt u nas nie być. Zazwyczaj w ostatnich latach tak było, że nawet jak spadł śnieg gdzieś tam przed um, Bożym Narodzeniem, to i tak na Wigilię nie były to białe święta. No coś tam w tym klimacie chyba się zmienia, że ucieka ten śnieg i, i te zimy tutaj na Litwie też są jakieś takie nielitewskie, niezimne i niebiałe. Więc zabieram Was na spacer, idziemy z moim tatą po choinkę, no i zobaczymy, co uda nam się znaleźć, bo chodzi nam o taką małą choinkę po prostu, żeby postawić gdzieś tam, nawet nie na podłodze, a chyba na stole u nas będzie ona stała w takim pięknym naczyniu. Więc zabieram dzisiejszy vlogmas i zobaczymy, co będę mogła Wam pokazać. Szczerze mówiąc, to od dawna nie pamiętam takiej zimy, żeby było dużo śniegu, żeby było tego śniegu tyle, żeby się nie dało do lasu wejść. No takie zimy z mego dzieciństwa niestety, no niestety się nie przydarzają u nas. Jeśli chodzi o mrozy, no to w styczniu mamy chyba tydzień takich mrozów albo dwa, gdzie jest ponad minus dwadzieścia. No ale to taki ewenement i to też rzadko się zdarza. Ale zobaczymy jak w tym roku, czy będzie. No idziemy z moim tatą tutaj e, szukać choinkę. Podobno tata już jakąś tam wcześniej sobie wypatrzył, e, jak chodził na spacery do lasu, więc zobaczymy, może e, nie będzie to bardzo długi proces, a może coś innego znajdziemy. No wiecie, mi się też musi spodobać ta choinka, więc idziemy sobie. Idę! To jest nasza choineczka, taka malusieńka. No pokażę Wam, jak będzie wyglądała już w domu.
Wracamy z lasu. No, poszukiwania nie trwały bardzo długo, no bo już wcześniej tato sobie wybrał taką choineczkę. Nie martwcie się, jest to taka malutka samosiejka z naszego lasu, więc nie robimy nic tutaj takiego nadzwyczajnego. No więc i tak musi ona, muszą takie, takie samosiejki stamtąd zniknąć, więc powoli to robimy w taki sposób. No i co, wracamy do domu i choinka musi troszeczkę wyschnąć, bo jest mokra. No i będziemy ją upiększać.
Tak wygląda nasza choineczka. Naszykowałam tutaj już nasze bombki do upiększenia, ale chyba jest ich za dużo, bo wiecie, taka choinka, ona jest bardzo delikatna, więc jak tu się bombki powiesi, to chyba ona bardzo szybko te gałązki tak obniży. I nie mamy małych bombek, jak widzicie, bombki mamy takie duże. Z tych starych bombek to zobaczcie, no te, te oczywiście już nie będziemy zakładać, bo o, po zimie znowu jest rozwalona, mimo że była bardzo dobrze przechowywana, ale jest rozwalona. Tutaj z tych starych została jeszcze jakaś taki, jakieś coś takiego. Chciałam pokazać. Tutaj kolejne takie z tych starych czasów, zobaczcie, takie chyba ręcznie malowane zabawki. Tutaj kolejne zabawki, o takie bombki. <laughs> Bombki to się mówi, tak? Widzicie, tutaj nawet widać moje odbicie. Są szklane, ale bardzo mało ich zostało. Szkoda trochę. Tutaj o, jeszcze z takim wzor, wzorkiem, ale widzicie, to wszystko jest takie już, już potarte. No i dosłownie to o taka ilość tych starych zabawek, bo tutaj, tutaj to już takie są bardziej nowoczesne. Tutaj pokażę jeszcze Wam a, takie jedna z moich ulubionych bombek, też takie malowane ręcznie, ale to chyba z lat a, dziewięćdziesiątych, więc no, też chyba stare, nie?
Jak widzicie, kochani, choinka już jest przybrana. A nie mogliśmy zdecydować, jaki kolor chcemy i stwierdziliśmy, no dobra, niech będzie w tym roku tutaj taka ciemno-niebieska, to się u nas mówi sinia, <laughs> sina, czy jaka to ona jest, ale bardzo tajemniczo wygląda w nocy, jak się wyłącza światła. Jak widzicie, już jest ciemno. Wzięłam mikrofon, bo tutaj takie dość wysokie sufity i mogłoby być takie echo, chociaż dajcie znać, czy słyszycie tutaj echo, jak mówię. Jestem bardzo ciekawa, żebym wiedziała, jak się nagrywać z mikrofonem, czy bez. No i ten dzień znowu zleciał nie wiadomo kiedy. Szczerze mówiąc, myślałam, że tutaj będę bardzo dobrze spała, bo świeże powietrze, bo u rodziców drewniany dom i zawsze się śpi dobrze, a ja chyba tak się wybiłam już z tego rytmu, że dzisiaj zasnęłam o piątej trzydzieści i potem spałam do godziny trzynastej i już o trzynastej musiałam wyjść z tego łóżka i poszliśmy do lasu z moim tatą i mieliśmy potem takie wspólne śniadanie z rodzicami. No, dla nich to był obiad, a dla mnie to było śniadanie. Mama jeszcze upiekła dzisiaj faworki, no i potem, jak widzicie, zajęło nam sporo czasu tutaj zorganizowanie tej choinki, żeby ona trochę wyschła i potem upiększanie. Pokażę, tam już nagrałam trochę, jakie tam mamy te bombki, no ale trochę tych bombek mamy mm, takich starszych, chociaż znalazłam tutaj zdjęcie mm, ze świąt, tutaj o takie, wiecie, to jest, to tutaj to jest moja babcia i tutaj jest choinka i tak specjalnie spojrzałam na tę choinkę, no i niestety takich zabawek jak tutaj babcia miała, to my już nie mamy. Była tutaj ta choinka, no widzicie, słabo to widać, była to choinka z lat sześćdziesiątych. Taka moja babcia sobie siedzi, jeszcze młoda kobieta. No i choinka żywa oczywiście, i takie stare, piękne zabawki, nawet te światełka były takie girlandy całkiem inne. I tutaj u nas teraz są taka trochę futurystyczna ta choinka, tam za mną stoi jeszcze krasnal i renifer, a tutaj z tej strony jest e, Dziadek Mróz, taki ogromny, ale taki już nowoczesny, amerykański, ale nie bardzo mi się podoba, jest taki bardzo sztuczny i ma brodę świecącą, taki nienaturalny. No, więc choinka upiększona, tak jeszcze wzięło mnie na wspomnienia, zaczęłam grzebać w starych zdjęciach, bo jak mama przyniosła pudełka z bombkami, to przyniosła też zdjęcia i pokażę Wam takie swoje zdjęcie, zobaczcie.
To jestem, to jestem ja, <laughs> to jest Mikołaj, myszka Miki i jakiś krasnal. A, ale wiecie, w tym moim a, dzieciństwie to było takie, no nie to, że modne, ale taką atrakcją a, w tym czasie świątecznym, no to była oczywiście choinka w centrum miasta, no i był tam Mikołaj, no i takie przybrane personaże z różnych bajek. Zdziwiłam się, jak zobaczyłam myszkę Miki. Ciekawe, że była w tamtych czasach, no ale chyba była, po prostu u nas w telewizji nie było jej, ale ten personaż gdzieś tam istniał na świecie już wcześniej oczywiście, do nas dotarł później, no ale że tutaj w centrum miasta myszki, myszka Miki była, to bardzo, bardzo się zdziwiłam, bo nie pamiętałam. No Krasnal wiadomo, Mikołaj wiadomo, tutaj jeszcze jest Mikołajowa, zobaczcie, tutaj jest o, takie jeszcze zdjęcie. I zawsze co roku a, moja mama a, zabierała nas do centrum i mieliśmy co roku takie zdjęcia z tym y, Dziadem Mrozem. No i takie sztuczne. Tak ciekawe, wiecie, tam są jakieś dekoracje, a wcale na przykład nie widać choinki. No ale może sprzęt też był taki, że no nie, nie dało się tego tak sfotografować, żeby było widać choinkę, bo na żadnym zdjęciu choinki nie ma. Jest po prostu jakieś takie dziwne dekoracje, jakieś sztuczne sanie, sztuczne konie i, i jakieś figurki, a nie ma samej choinki. No ale i tak śmiesznie, i tak fajnie, można tak co roku obejrzeć siebie z Mikołajem i Mikołaj też jest na każdym roku inny i tutaj ma taką dużą brodę. Zobaczcie, jakie Mikołaje tutaj, taki nie Mikołaj, to taki dziadek Mróz, o, jaki on tutaj ma. <laughs> I to oczywiście ja, jakaś taka wystraszona, <laughs> mało zadowolona. Nie wiem dlaczego. Może mi się nie podobało tak e, fotografować się z Dziadem Mrozem, ale wiem, że to była taka zawsze przygoda, bo żeśmy jechały z mamą trolejbusem do centrum, no i potem te zdjęcia, no i tak to wyglądało, takie, taka rozrywka w tamtych czasach, żeby pojechać, obejrzeć choinkę, no i mieć na pamiątkę zdjęcia. I oprócz takich zdjęć, no to wiadomo jeszcze, no mamy jakieś takie różne i latem zdjęcia, gdzieś tam nad morzem na przykład stał taki um, drewniany, sztuczny statek ze sterem, no i można było się sfotografować, albo tam na przykład w Pałandze, czy to się po polsku, po polsku się mówi w Połądze, a też był na przykład taki samochód drewniany w centrum miasta i było napisane na przykład a, Pałanga rok, nie wiem, dziewięćdziesiąty, no i każdy tam robił sobie zdjęcia. Nie wiem, czy pamiętacie takie czasy. Ja myślę, że w Polsce może też coś takiego było, a może nie, bo to chyba tak z czasów tych e, e, socjalistycznych, <laughs> tak, takie, takie rzeczy są. Teraz chyba czegoś takiego się nie robi i, i, i nie ma takich, takich dziwnych dekoracji. I ostatniego Mikołaja takiego tutaj widziałam w dwa tysiące jedenastym roku, a potem już tutaj Mikołajów nie widziałam przy naszych choinkach. No, tak to wygląda. Teraz mamy plan z mamą e, gotować. Mama będzie robiła ciasto drożdżowe, taką dro-, tak, ciasto drożdżowe, śliżyki. Pokroimy różne ugotowane warzywa na sałatki. Mama już zrobiła galaretę, rybę, rybę i jakieś inne rzeczy będziemy robić jutro, no ale dzisiaj chcemy upiec ciasta, chociaż Wam powiem, ja nie wiem dlaczego, ale chyba przez e, taką ilość powietrza, które tutaj dostałam, to jestem taka senna, tak chce mi się, chce mi się spać, po prostu jestem jakby wypłukana z energii, no bym po prostu spała, a jak przyjdzie noc, to na pewno nie będę mogła zasnąć, więc e, tak to tutaj <laughs> u mnie jest. No i widziałam, że rodzice też są dzisiaj zmęczeni. No idziemy z mamą na kuchnię, chociaż naprawdę jesteśmy tak zmęczone. Mama więcej zmęczona, bo mama wcześniej wstała, już zajmowała się jakim, jak coś tam kuchnią, porządkami. Ja dłużej spałam, ale i tak czuję się taka wypłakana z energii, no ale nic. Dzisiaj chcemy te ciasta upiec. Na pewno to nagram, ale już to zobaczycie jutro, bo ten filmik, który teraz nagrywam, no żeby on dzisiaj był na kanale, to muszę już zaraz go zrobić i wysłać, bo wczoraj mi filmik szedł z godzin, około sześć godzin, pięć i pół godzin, więc teraz jest godzina chyba a, około a, siedemnasta trzydzieści, więc jak zrobię filmik po osiemnastej go puszczę na YouTube'a, to zobaczycie go znowu gdzieś tam o godzinie dwudziestej trzeciej, jak mi się powiedzie, jak, jak on będzie jeszcze w miarę dość szybko szedł. Więc nie przedłużam. Dzisiaj taki filmik z dekorowania choinki. Idziemy z mamą gotować, a, a raczej piec ciasta, robić ciasto drożdżowe. No i to ciasto to mojej mamy, to jest taki stary przepis mojej babci i to ciasto jest tak dobre. No i mama czasem robi, robi go z rodzynkami, czasem bez. Poprosiłam, żeby zrobiła z rodzynkami, bo uwielbiam rodzynki. Więc idziemy gotować i na pewno ten przepis będzie jutro pod filmem w opisie. A, a dzisiaj już nie przedłużam. Życzę Wam miłych przygotowań. Mam nadzieję, że, że nastrój i atmosfera świąteczna już panuje w Waszych domach, że już szykujecie tam, kroicie sałatki i, i już powoli pieczecie ciasta. Życzę Wam lekkiej pracy.
A jak, jak mówią w Turcji, kolay gelsin, no, żeby Wam ta praca była lekka i przyjemna. No i co? Przygotowujemy się więc do świąt i widzimy się w jutrzejszym filmiku, już takim chyba bardziej, bardziej przygotowawczym i kulinarnym. No i co? Jeszcze życzenia nie składam, będę je składała jutro, więc wszystkiego dobrego, miłego oglądania filmiku i do zobaczenia jutro. Pa, pa!